Witam, jesteśmy w salonie Dwa Kółka, trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy w Nakle nad Notecią. Jesteśmy największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, kłady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Dzisiaj chcieliśmy zaprezentować kolejny pojazd z fabryki Junaka. Jest to model Racer sto dwadzieścia pięć, czyli motocykl na prawo jazdy kategorii B i w wersji pomarańczowej. Kolor jak kolor, jednakże są kolor, występuje on w trzech wersjach kolorystycznych. Też wcześniej je Państwu prezentowaliśmy, ale teraz krótko o motocyklu. Tutaj wersja pomarańczowo-czarna. Przede wszystkim e, rzuca się w oczy kolor, e, który jest taki bardzo, bardzo rażący. Mamy tutaj czterosuwowy jednocylindrowy silnik. Wtrysk paliwa dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, prędkość maksymalna, dziesięć przecinek sześć konia mechanicznego. To takie standardowe osiągi tych silników. Mamy już wszędzie wałek wyrównoważający. Tutaj też on jest. Rozruch elektryczny. Hamulce zarówno z tyłu, jak i z przodu widać tarczowe, hydrauliczne. Oponki z przodu i z tyłu to już siedemnastki, podobnie jak w R S X-ie. Z przodu troszeczkę cieńsza sto dziesięć na siedemdziesiąt, z tyłu sto trzydzieści na siedemdziesiąt. Wymiary tego pojazdu to dwa tysiące sześćdziesiąt pięć na osiemset sześćdziesiąt cztery na tysiąc siedemdziesiąt, sto czterdzieści jeden kilogramów masa własna, dopuszczalne obciążenie to sto pięćdziesiąt kilogramów. Proszę Państwa, wysokość do siedziska to siedemset sześćdziesiąt milimetrów, pojemność zbiornika paliwa piętnaście litrów. No i występuje w kolorach jeszcze czarno-czerwonym i srebrno-niebieskim, wiadomo, na dwie osoby. Pojazd ten jest jeszcze dostępny na Euro cztery, także jest on dostępny w naszym salonie, również w dwóch pozostałych wersjach kolorystycznych. Proszę Państwa, przypominam model Racer sto dwadzieścia pięć z firmy Junak na prawo jazdy kategorii B. Zapraszam na naszą stronę internetową w w w kropka salon dwa kółka kropka p l. Zapraszam również na nasz profil na Facebooku, na nasz kanał na Instagramie oraz na YouTubie. Tam wstawiamy wszystkie filmy z produktami, które sprzedajemy w naszym salonie.